Cześć, nazywam się Jarek Uściński, jesteśmy w Muzeum Ignacego Kraszewskiego w Romanowie. A cel? Cel to młody ziemniak. Za nami całkiem pokaźne stado ludzi i, i już jesteśmy po degustacji naprawdę przepysznego jedzenia, a jedzenie to znowuż trzy odsłony. Ziemniak i sos. No jak ziemniak to oczywiście młody w mundurkach. Dzisiaj zresztą wszystkie ziemniaki poza zupą to były ziemniaki w mundurkach. Ugotowany, obsmażony, tak delikatnie, ale tak naprawdę z tą chrupiącą skórką i sos. Sos po prostu z sera lazur, śmietana, dobra śmietana oczywiście odchudzająca trzydziestka szóstka i białe wytrawne wino. Właściwie jeden do jednego te trzy składniki, raz, raz, raz. Gotujemy bardzo wolno, ser się rozpuści, rozdrobni. Leciutko przy garnuszku drewnianą łopatką przy dnie odskrobujemy, odskrobujemy i tak po pół godzince wolnego gotowania i skrobania mamy przekozacki sos. Doprawiamy go właściwie tylko pieprzem. Ziemniak oczywiście obgotowany, obsmażony tak, żeby ta skórka była naprawdę pokaźna. Ziemniak do, do torebeczki, do rożka, do kubeczka, cokolwiek. Oblewamy takim jeszcze ciepłym sosem i wyjadamy, jest kozacki. Zupa dla odmiany oczywiście bazą ziemniak. Młody ziemniak, ale większy, pokrojony w kostkę, ugotowany, taki jak prawilny gotuje się do zupy. On sobie czeka. Zupa oczywiście wywar na wędzonce, na podudziach kurczaka. To ważne, żeby nie na piersiach, ale na podudziach. To czerwone mięsko jest o wiele fajniejsze po ugotowaniu, jest cały czas soczyste. Mięso siekamy drobniutko, tak z żeberek, jak i z drobiu. Kurczaczek trafia i mięsko do, z powrotem do wywaru, w którym się gotowały. Ziemniaki trafiają do wywaru. No i wywar to również fasola. No ja przynajmniej zrobiłem to z fasolą. Tej fasoli jest tam również dużo, więc ktoś powie, no zrobiłeś fasolową zupę. Jakbyście spróbowali, przekonalibyście się, że przewagą był ziemniak i wędzonka i drób. Trafił tam również koper, ale trafił tam również majeranek i czerwona słodka papryka. Finał jest taki, że podgotowała się, połączyła, fasola się rozwaliła lekko, ziemniaczki puściły troszeczkę tego koloru kleiku i związały zupę i zupa była przepyszna. A na deser, na deser podaliśmy hmm, młody ziemniak. Tak, małe ziemniaki ugotowane, pokrojone na ćwiarteczki, oczywiście w mundurkach, bo ziemniaki należy jeść jak najczęściej właśnie w mundurkach. Wtedy mamy wszystko to, co najsmaczniejsze i najzdrowsze w nich, niewypłukane, niewygotowane. Ziemniaczek jest taki jak do sałatki jarzynowej. No i botwinka. Botwinka w wersji nie na bidnie, dlatego że robię ją bardzo na gęsto, więc jest tam botwinka, jest tam ogórek, <clears throat> jest tam jogurt, a dzisiaj to nawet nie był jogurt, tylko naprawdę twaróg i śmietana, tym razem osiemnastka, żeby to było takie muślinowe. Rzepakowy, wolno tłoczony olej oczywiście też tam trafił. Bardzo dużo szczypioru, bardzo dużo kopru, czosnku odrobina. Cóż mam powiedzieć, sól pieprz kropka p l.